Witam wszystkich. Znajduję się w tej chwili na łowisku Krążno, Osława Dąbrowa, 30 km za Kościerzyną i zapraszam Was do oglądania <clears throat> filmu z trzydniowej zasiadki na tym właśnie łowisku. A będzie się działo. Tak myślę, więc życzę miłego oglądania. Na razie, cześć.
Nie minęła godzina zasiadki na Krążnie, a już pierwsza ryba w wanience. Także bardzo fajnie, że mogę Wam pokazać tą rybę. Nie jest może bardzo wielka, ale za to prześliczna. Pełno łuski, karpik, tak oceniam go na 5 mniej więcej kilo. Zaraz go zważę i wraca do wody. Mam nadzieję, że na tej zasiadce będą znacznie większe ryby. Cześć! Tak, tak, z tego rogu. Ryba wraca do wody. Piękny karpik, pełno łuski. Oby tak dalej. Słuchajcie, jest i kolejna rybka po kolejnej godzinie.
O, taki piękny karpik. No, myślę, że około piątki. Podobna waga jak tego poprzedniego. 5300. No to widzę nawet jakaś blizna po plecionce. A się rwie. Fajny, gruby karpik, piąteczka i wraca do wody. Niestety jestem cały umorusany, ponieważ, tak powiem, mam mały problem z łodzią zanętową. Mogę pokazać, co się z nią stało. W tej chwili moja łódka jest w częściach <laughs> pierwszych tak zwanych i jestem wybrudzony takim smarem, który tutaj został użyty do uszczelnienia tej łodzi. Po prostu masakra. Najważniejsze, że udało mi się ją usprawnić, że uruchomiłem silniki, ale jak na razie i tak łowię z rzutu. Do usłyszenia. Słuchajcie, kolejna piękna ryba w podbieraku. Piękny karpik. Wszystko brania na roni rigi. Małe kulki, dwunastki postawione tak w tym zielsku na roni rigu. Wyciągnę ją z podbieraka. O! Ho, ho, ho! Ale kaban! Piękny, piękny karpik. Bardzo mnie cieszy, się nastroszył. Zaraz go zważymy. No przepiękna rybka. Ze slingiem 13,56. Waga slinga to jest kilo 100, czyli 12 400. Słuchajcie, wreszcie to nastąpiło. Przełamałem swój, że tak powiem, impas na krążnie. Zawsze to były ryby w okolicach 10, poniżej 10, a tym razem jest już dwunastka. Także niezmiernie się cieszę. Ryba zaraz wraca do wody, a ja łowię dalej. I słuchajcie, wszystko z rzutu. Wszystko z rzutu. Mam nadzieję, że za chwilę będzie większa ryba.
Słuchajcie, nie chcę mówić tego głośno, ale to moje nowe PB karpia, co mnie niezmiernie cieszy. Taki, o, piękny lapsik. Wziął na małą kulkę. Nastroszył się. No to co, karpiu? Buziak i do wody. Wracaj. Piękna ryba. Piękna. I poszedł. Super.
Potrzebujesz coś?
No, podbierak. Musisz mi znaczy... Ale waliłbym.
To większy jest.
Tak, tak, ten jest większy. Tego nie widzę, ale już... Żebym ci głowy nie urwał tą żyłką.
Nie, nie jest taki duży, ale jest ładny. Dziku. Dziku. Dzikuszek. Powolutku, powolutku. Powoli. Powoli, powoli, jeszcze nie.
Czekaj, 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 ja go...
Mam cię.
Masz go?
Mam.
Mam. Dobra. I do slinga. Rybka. Już wam pokazuję. O. Słuchajcie, no nie minęło, ja wiem, 10 minut. No góra 15. Nie, co ja mówię, z 10. I już odjazd. Po prostu odpaliło. Krążno odpaliło. O. I tak samo dolna warga. Ładnie ciężarek się wypiął.
Tak na oko ja wiem. Z 8 kilo. Tak myślę. Z 8 kilo będzie miał. Także już pokażę go jeszcze. O. Uspokój się trochę. Koziołki fika. A, popatrzcie. O, ale się nastroszył. O, <laughs> ale zły. Rzucam od nowa. Cały czas łowię na jedną wędkę. Odległość 50-60 metrów, głębokość jakieś 3 metry. Tam jest pełno zielska, bo ciągnę go z wędką, ale ryby biorą, nic nie zmieniam i oby tak było dalej. Do następnego wejścia. Trzymajcie się, cześć. To dopiero trzecia, czwarta godzina mojego łowienia, a przede mną kilkadziesiąt godzin, także podejrzewam, że będzie się działo tutaj. Trzymajcie się. O, jakiegoś wigoru ta ryba dostała pod brzegiem. Chodź do podbieraka. Tak. Jest. Jest. Kolejny. Słuchajcie, piąta ryba w 4 godziny. Niewiarygodne. Niewiarygodne po prostu. To, co tutaj się dzieje.
Pokaż się. I znowu wpięcie tego mojego Roni Riga w dolną wargę. O, już wyskoczył. Haczyk nie był zbyt mocno zapięty. Piękny karpik. Zleję go trochę wodą. Ech. Niecałe 8 kg minus waga slinga, kilo 100, czyli jak dobrze mówię 6,90. 6,90. Jeszcze raz. Pokaż się tutaj. Się najeżył. I do wody. No, wreszcie trochę się uspokoiło. Wreszcie. 3 godziny, 5 ryb. Rozpięto się od 5100 do 12400. Także jestem mega zadowolony. W najśmielszych oczekiwaniach nie myślałem, że będzie od początku aż tak dobrze. I walczę dalej. Kiełbaska, <clears throat> 12 kulka podbita korkiem, Roni Rig i rzucam. Nic więcej. Nic więcej. Na to biorą ryby. Nic więcej nie wrzucam do wody, nie zanęcam. Popatrzcie na tego delikwenta. No to już jest rybsko. To już jest rybsko. Zobaczcie, zapięty. Zobaczcie ten pysk. Zapięty w dolną wargę. Ostrożnie. Dobra. Ryba wypięta. O, zobaczcie na tego konia. Normalnie dla mnie dzień konia dzisiaj. Zobaczcie, 15,02 minus kilo 100, tyle waży sling, to jest 13 900. No, wal! Aaaa! Jeszcze! Aaaa! Aaaa! Jeszcze, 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 walczę! Lej, lej!
Jest! Wow, zobaczcie!
Last kiss.
Wow!
Kiss and fly.
I do wody!
Kiss and swim.
Wow!
I teraz leć tam.
<laughs> Dobra. No chylę czoła. Pierwszy raz łabędź przepłynął mi pod wędkami, nie zahaczając od żyłki. Bardzo dziękuję, panie łabędziu. Po prostu super. Słuchajcie, po dobie oczekiwania wreszcie mamy następną rybę. Ja muszę tą wędkę twoją ściągnąć, bo...
To jesiotr.
Jesiotr?
Się wydaje.
A, Boże. Co ja tu ciągnę? Tak, tak, ale tylko patrzę, co tu się dzieje z tymi wędkami. Tylko tam muszę jeszcze.
Ten nasz czajnik?
Tak. <laughs> Wszystko naraz. No dobra, najpierw rybę. Mały jesiotr. Ale jest. Masz rybę w podbieraku i teraz rozplątuj.
Okej.
To co prawda nie karp, ale ryba się liczy. Takiego mamy tu małego kurdupelka.
Na jakiego zasłużyliśmy, takiego mamy.
Tak. Musisz go wytrzepać po prostu z tej siatki. Tak go przerzuć, nie?
Puść to.
Ja wiem, taki pod 2 kilo.
No, chyba trochę więcej.
Generalnie jak na te warunki, musisz go, wiesz, chwycić porządnie i...
Ej, mały.
No, ale wyholowana ryba się liczy.
Ej, leż spokojnie. Co ja powiedziałem?
No wyciągaj. Taki fajny jesiotr, zaraz go zważymy. Szybciutko. Ile ma? To minus kilo 100 to jest tam 3, 2,90.
2,9.
No i rybka wraca szczęśliwie do wody.
Okej, kochani, back to the nature. Płyń po morzach i oceanach. I wracaj większy.
Płynie? Płynie.
Płynie, nie ma wyboru.
No chodź, kotku, masz. Proszę. No co, nie chcesz śledzia? No co, ty zwariowałeś? Chłopie. Chodź, dostaniesz śledzia, masz. No masz, jedz. Aha, musisz się poobcierać, dobra. No, masz. No masz. No bierz, no. No. Która? Proszę. Proszę, to dla ciebie śledź. Widzę, że z ręki nie bierzesz. No tak. Tradycji stało się zadość. Na stanowisku jest gość, który przyszedł się najeść. Chodź tutaj, tutaj. Tu do kamery, proszę.
Bogata, bogata.
Proszę. Do kamery. Taki program oglądałem, że kotom takim domowym zakładano nadajniki i wiesz, i badano, jak one się poruszają, po prostu niewiarygodne, że tam niektóre koty 7-10 kilometrów dziennie robiły, nie? Tam odchodziły na ileś kilometrów od swojego domu, nie? I takie, wiesz, wędrówki robiły, nie? Codziennie. Witam ponownie. Trzeci dzień zasiadki na Krążnie. Pierwszy, tak jak mówiłem, przeszedł tutaj wybornie. 6 rybek. Potem cały dzień w zasadzie w bezruchu, no nie do końca w bezruchu, bo mieliśmy co najmniej dwa jesiotry na haku, jeden wyholowany, taki około 3 kilo. I dzisiaj rano 5:33, piękna pobudka. Zaraz Wam pokażę tą pobudkę. Pełna łuska pobudka. Taka, myślę, o wadze około 5 kilo. Piękna rybka. I zaraz na wagę, a potem do jeziora z powrotem. Ile tutaj mamy na wadze? No widzę, to jest, ona była już wytarowana, czyli 6300.
To jest 300, no.
6300, także całkiem fajnie. I do wody. Poszedł. Słuchajcie, mamy piękny odjazd, piękna rybka jest na haku, podejrzewam.
Czekaj. Tu i tak to trochę... Nie wiem, będzie trzeba go chyba z tej strony wziąć, bo tu nie damy rady. Gdzie on idzie? Czekaj. Weź trochę popływa. Co tu mamy? Chyba jesiotr. Tak. Jest jesiotr. Aha. Trafiony, zatopiony. No i co? Fajnie, co? <laughs> Się holuje. Przyjrzyjmy się rybie. Jak ona wygląda. Wziął, widzę, na kulkę rakową. O!
Za płetwę.
I jeszcze za płetwę się złowił. Dobra, najpierw wyciągnijmy to.
To przypadek?
Teraz,
On się przypadkowo naciął?
znaczy wiesz, no on się kręcił na pewno wokół tej kulki, wiesz, machnął płetwą i się wbił na nią, nie?
Tak.
No to teraz ją przerzuć tylko do slinga. Nie wiem, z 4 pod 5 może.
No.
Nie jestem pewien.
Do tamtego z tych świniobudów to nie ma szans.
I tam.
To miał ponad 7.
Ile mamy? Zobaczmy. No tak jak mówiłem. 4, niecałe 3, 3900.
3900.
3900. No to co? Do wody.
Back to the nature.
O, się wbił w dno. O. A już. Wypuszczamy rybkę.
Do zobaczenia na przyszłej zasiadce.
O, grubas.
A. Dobrze walczył.
Poszedł. Poszedł. Ja myślałem, że będzie większy. Powiem ci, jak zobaczyłem, wiesz, to ugięcie kija, to mówię uuu.
No mi się też wydawało, że będzie dycha.
<laughs> U, u, u. Cześć.
Witajcie.
Raz jeszcze nasza trzydniowa zasiadka od środy do piątku na łowisku Krążno właśnie dobiega końca. Jesteśmy
Ukontentowani.
i bardzo zadowoleni, ponieważ łącznie wyciągnęliśmy ile? 9 ryb?
9.
9 ryb, z czego 7 karpi, 2 jesiotry, także były brania, były ryby.
Były rekordy.
Pierwszego dnia, tak jak już to
Pokazywaliśmy ryby wszystkie z rzutu w zasadzie, blisko brzegu. Dzisiaj potem jeden dzień przerwy z dwoma jesiotrami. No i dzisiaj nad ranem dwa karpie, jeden jesiotr i przed chwilą kolega tutaj obok na stanowisku numer 1 wyciągnął przepięknego pełnołuskiego o wadze ponad 14 kg.
No.
Jeszcze nie, jeszcze chyba, jeszcze nie.
Jeszcze nie. Ciągnie mu kija do wody jak chuj. To ładna 17 może być.
No kurde, bo widzę, że nie jest w stanie oderwać, nie, tej ryby.
12? No.
Nawet człowiek może.
Nie?
Ma go?
No. No.
No w siatce już na pewno jest, bo widzę, że tak.
Jest w siatce?
Jest w siatce, bo szarpnęło podbierakiem, nie?
No siatką, no.
Piękna rybka. O, piękna. Kolega złowił przepięknego pełnołuskiego. Zobaczcie tą rybę. To jest po prostu kloc. Prześliczna, prześliczna ryba, naprawdę. Po prostu Jarek.
Ważymy go.
No pewnie.
Zważyć go trzeba. 15 będzie, ale czy nie więcej.
Spokojnie. Gratuluję w takim razie. Gratuluję, naprawdę. Szacun. Masz na zmianę ciuchy?
To chyba nie będzie życiówka.
Jak będzie PB? <laughs>
Mam w razie czego, ale dzisiaj i tak no, chyba nie będzie PB, ale...
No to wie.
Nie, nie będzie PB.
Tak.
15 i kilo za sling 14. 14.
14?
14.
A ty nie
Aha, bo kilo musisz, a
Tak,
tarowałeś?
sling kilogram, tak.
sling, tak.
1100 jest tam.
Znaczy nasz ma 1100, a jego ma kilogram, nie?
Nasz ma.
No to jak 15 czy 14 100.
Mój ma kilogram, 14. 14, 14 100. No 14 100, bo 15.
No to
Damy.
uwalniamy rybę. Jarek został królem polowania naszej trzydniowej zasiadki. Wynikiem 14 100, karp pełnołuski i jak widzicie wraca szczęśliwie do jeziora.
Ale piękna ryba.
Tak, oby urosła dwa razy taka.
Piękna.
Oby.
Piękna.
Piękne. Jeszcze raz gratuluję. Kilogramów. Padły na tym wyjeździe życiówki i to nie jedna, może nie są one jakieś wygórowane, ale my jesteśmy mega, dokładnie są nasze.
Ale nasze.
Nikt nam tych emocji nie odbierze i myślę, że wkrótce będziemy mieli możliwość oglądania jeszcze ładniejszych ryb. Także trzymajcie się i do zobaczenia.
Do zobaczenia we wrześniu.